Siemano ludziska. Z tej strony Shadow. Teraz takiej metody stosujemy. Cóż. No. Ja będę sobie tak oglądał swobodnie. Ta bitwa co prawda była nieudana, ale cóż. Nagram ją z, pew- z pewnego powodu, mianowicie w dobry sposób zniszczonego T dwadzieścia pięć A T kreska dwa. Jak kto woli A T kreska dwa. Cóż, siedem sześć. Jak wiecie, wgram celownik. No, odgłosy pingwinów. Oh yeah. No, na początku będzie coś bezsensownego, więc przewincie. Nie ma sensu tego oglądać. Ja tutaj coś kminię ogólnie. Trochę możecie to przewinąć, to mniejsza z tym. Tutaj się bawiłem celownikiem, coś kminię, właśnie fajny jest celownik. No i jak wiecie, kmi-, rozkminia ten tego. Yy, no i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie grill, ten, który rozwalił nam Hummela, jest jakiś totalnie rąbnięty. No, cóż. Jakiś tam opisy to chyba. Chodzi ups, ale on sam mnie rozwalił, nie wiem czemu. Cóż, tak czy siak. Oglądajmy dalej, ja będę komentował. Jechałem tutaj za Churchillem. Dokładnie tej bitwy niezbyt pamiętam, bo ją dawno. Tutaj próbowałem celować do A T T pięćdziesiątki. Boże, myli mi się. Cóż, nie trafiłem, to jadę dalej za Churchillem siódemką. Tutaj stoimy. Rozkmina, gdzie jechać. <clears throat> Tutaj podjadę bodajże i będę próbował strzelać do Panzer czwórki. No cóż, nie udało mi się. Ammo poszło. Tigerek się już z nim rozprawił. Ja tutaj ogólnie kminiłem. Co i jak. Bo nie miałem zbytnio pomysłu, gdzie by jechać. A właśnie ten T dwadzieścia pięć A T był zniszczony w genialny sposób. Gdyby się dało urywać części. No tutaj próbowałem ogólnie zniszczyć. Teraz ten czołg. Nie udało mi się zniszczyć Stuga trójki. Cóż, gdyby dało się odrywać części czołgów na wocie, to by już dawno nie było tego. Ten T dwadzieścia pięć A T miałby, nie miałby wieży. Ogólnie próbowałem coś wykminić, żeby strzelić w tego Tigera, ale cóż, nie udało mi się. Jak większość osób wie, nie wiem czy teraz, ale w poprzednich wersjach Tiger miał bardzo mało pancerza. Tutaj ogólnie kminie, kminie, rozwalam murek, nie wiem jak czemu, bo to jest totalnie bez sensu. Ja mam pokazane, ile mi się ładuje ammo, ale mam już mocną, mocną załogę. Strzeliłem Tigera. Nie uda mi się go zniszczyć, ale ten tamten T dwadzieścia pięć A T dwa. Teraz strzał we wieżę.
Nietrafiony. Cóż, trudno. Jedziemy dalej. Yy, tutaj próbowałem patrzeć, co i jak czy ten A T G, właśnie coś takiego zrobiłem. Oddaliłem mocno i patrzyłem, czy on jest. Tutaj stanąłem, oddaliłem, o właśnie tak. I to załadował obeki, jak coś. Ogólnie on skoczył i teraz będzie genialny, genialny frag. Według mnie. Wow! Oh yeah! I to jest coś pięknego. W taki właśnie sposób zabicie czołgu. To jest genialne. Spójrzcie, gdyby się dało odrywać części czołgu, ten A T nie miałby wieży. Tutaj Grill już nie strzela, ten Team Killer, który mnie ubił. Nie wiem czemu w ogóle, ale jakiś w ogóle rąbnięty totalnie gość. Tutaj próbowałem bodajże podjechać pod to tak. E, próbowałem podjechać. Niestety mi się nie udało. Hm. Cóż. E, potem wyjeżdżałem na dół. Mam trzydzieści dziewięć procent H P, więc trochę kiepsko. Uszkodzenie dwie gąsienice, no z tym mniejsze. Okej, jestem medem, ale cóż. Trudno. Jedziemy dalej. To jest to, jak widać. Próbowałem go potem dorwać, ale go, o ile mnie pamięć nie myli, szybciej dorwali inni z naszego teamu. I tutaj jadę, powoli się toczę. Tym przeciwnika został I C dwadzieścia dziewięć, jak, jak Panzer cztery i S U sto. Tutaj jest S U sto, jak widzicie. Jadę powoli się, wy-, no, może nie wlekę, no ale powoli jadę pod górkę. Wleka w sumie też nie tak jest. Tutaj przybliżałem bodajże. Kminiłem co i jak, żeby spróbować go ustrzelić, chociaż, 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 no, nie udało mi się, bo nie pamiętam kto, ale któryś z naszego teamu się już z nim rozprawił. Więc cóż, Grill ma minus jeden, jak widać. Heh. Tak czy siak jedziemy dalej. Tutaj ogólnie ktoś go rozwalił, ja go nie zdążyłem. No, Grill, ten Team Killer. O to mi chodziło właśnie. No, no, odgłosy pingwinów. Nie wiem, czy będzie je słychać, ale cóż. No. Tak się tutaj patrzymy teraz na innych. Więc ja chyba na tym skończę. Chciałem wam pokazać tylko, w jak genialny sposób ten T dwa, ten T dwadzieścia pięć kreska dwa został zniszczony. To jest coś genialnego, naprawdę. Tak zniszczyć czołg, wow. Tyle powiem. Cóż, więc teraz siema, nara, no i pa, czołem.